Siema, siema, z tej strony Olek i różne gry i dzisiaj reaguję na śmieszne koty w internecie i ogólnie śmieszne filmy. I dzisiaj obejrzymy ten jeden film, który trwa 12 minut. Dobra, zaczynamy. <laughs> Syrena.
It's Meow Mix.
Simba. Simba. Show me them legs.
<laughs> O nie, portal do Netheru. Nie. No nie. Zły człowiek, ale jest fajny kot. Dun, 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 dun. Mysz uciekła kotom. Dun, dun, dun. <laughs> Kot se tańczy. Kot to chce się umyć. Skocz do tego kibla. Dun, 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 dun.
Come here.
I siop.
My cat is panting like a dog right now. Like a dog! Oh my <laughs> god!
Pies. Pozdrawiany pies. <laughs> To jakiś golem z Minecrafta. No nie, muzyka z Minecrafta. Znaczy, że coś będzie źle.
Baby, you hungry? Say yeah!
Kot śpiewa. Śpiewający kot.
You're gonna fall! You're gonna fall!
Nie, nie. Kot to ma zeza. Fikołek. Zrobiony i gol strzelony. <laughs> Drugi kot się pożygał. To nie jest śmieszne. Kot, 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 kot. Paweł Jumper. I nie złapał. <laughs> Kot się chciał pożygać, ale mu się coś nie udało.
Will you provide Wares for me.
To jest znowu śpiewający kot.
Yo, Spunky, what are you doing, dog? You sniffing?
<laughs> Kot piernął kotowi w twarz. Kot co gra w grę. <laughs> I przegrał. I żubior. Uwaga. Co kot robi? Ptam. <laughs> Mianuję cię królem. <laughs> Albo <laughs> kot co się trzasnął ogonem w łeb. <laughs> O nie! Pomocy! Pomocy! <laughs> O nie! Tam na kota, nie! Zostaw! Zostaw!
Say boom, boom, boom. Let me hear you say way-oh.
<laughs> Kot co ma masaż. <laughs> Kot co siedzi w pudełku. On się bawi chowanego. Ale on jest zamarznięty. On się nie rusza. A co koty mają w buzi? Uwaga. I co kot zrobi? Tam to nie było śmieszne. Ale słodki mały kotek w kubeczku. Bęk! <laughs> Nie chcę mi jeszcze, daj mi spać jeszcze.
You can't. No! Not my burger!
Zabrał i mięso, nie! Uwaga! Druru! Kot co płacze. Działa? <laughs> Siema, nic się nie stało. Teraz co kot zrobi? Daj mi jeszcze spać. O nie. Kot jest pewnie za tym. <laughs> Kota co coś porwało. Kot co żre.
Męk. Kot złapał. Teraz i obronił. Piątka. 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 <laughs> I am boy. <laughs> Kot co zrobił salto.
Why are they so tiny? Why are they so tiny?
Co mu jest niby? <laughs> Ten kot ewidentnie musi być gruby. <laughs> Ale mój... Zostaw je. <laughs> Ale grubas koteł. Koteł grubas. Dzień dobry. Tutaj rodzina rekinów. To jest moja mała, a na grzbiecie mam jej małe. Oddaj to. Oddaj. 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 Nie. Czemu te koty są takie dziwne? O nie, Minecraft! Nie. Czy kot będzie śpiewał? <laughs> Kot śpiewa. <laughs> Kot to umie być człowiekiem. Kota coś porwało w ogóle. Kot chce być Spidermanem. <laughs> Siema. <laughs> Czarny kot. I... Pom! Łysy kot. <laughs> Paweł! Jumper! Koty tańcują. Albo bawią się w Brawl Stars. Tutaj kot ćwiczy. Co by tutaj porobić? Co by tutaj porobić? Zostaw tego kota. <laughs> Mały kot. <laughs>
Get in the bag. Get in the bag. Get it. Get in the bag. That's right.
Get all the way in. Get all the way in. Good cat. Oh my god.
<laughs> Koleś chciał spakować kota. Nie ma? Bing. Kot gra muzykę. Albo ją tworzy. Bing, bing. Tutaj kot się bawi z powietrzem. Próbuje je złapać. No nie, jaka śmieszna, ale kotek jest ładny, słodki. <laughs> Kot powinien spać tutaj. Gdzie on może spać? Tutaj też go nie ma. Na butach. <laughs>
Lemmy, are you sitting on my toothbrush?
Kot usiadł na szczoteczce.
Lemmy, that's disgusting.
Tutaj kot się wita z panią. Chce jeść. Ona go za to głaszcze. Albo mu jest dobrze po prostu. No nie, kot, typ chciał zjeść kota.
What you see?
Nie. Siema. Co tam u was? To nie ja, to kotek. Tutaj kot śpi. Obudził się. Oddaj to moje. <laughs> Kot to ugryzł ją w ryj albo jego. Kot się tam... Kot nie ma? Co tam u was? <laughs>
So this is my cat. His name is... Really? Really?
Kota cieszę. Cieszę. Go szykuję na randkę. Nie wiadomo. No, ona go szykuje na randkę z jakąś dziwną kotką. No, to był masaż. Kot. Ile kotów?
This is the best thing ever.
To jest już koniec tego odcinka. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i pa pa! I oczywiście piszcie komentarze, jeśli uda mi się je włączyć. A jeżeli nie będą włączone, to po prostu nie piszcie. Dobrze? To pa pa! I nie zapomnijcie tutaj o łapce w górze i o subskrypcji z dzwoneczkiem. Pa pa!